Dzień dobry. Dzisiaj jest trzeciego czerwca i chciałem się podzielić moimi refleksjami. Jak już pewnie Państwo znają moje poprzednie videos. Skończyła się wczoraj kwarantanna. I co dalej? Sam wiele myślałem w czasie kwarantanny i a, teraz tak samo ostatnie parę dni, co ja chcę dalej robić? I wielu z Was na pewno też zadaje, zadaje sobie te pytania. Chciałem też podzielić się kilkoma e, e, zdarzeniami, które miałem, doświadczeniami, które miałem e, w ostatnich kilku tygodniach. Jedno e, to jest refleksja na temat, e, co ch- chcemy zrobić. Ok, niektórzy z nas wrócili do pracy, niektórzy z nas są na unemployment, niektórzy dostali zasiłek od rządu biznesowy, ale musimy sobie odpowiedzieć, i co dalej? Wiadomo, ci, co mają pracę, czysta sprawa. Ale nawet ci, co mają pracę, ja tutaj bym zwrócił albo zasygnalizował, że nawet te osoby powinny sobie zadać pytanie, ok, czy to, co chcę, jest to, co chcę robić, albo czy chcę więcej zarabiać, albo jak mogę polepszyć moją pracę, jak mogę polepszyć moje życie. Jeżeli praca jest w porządku, to jak mogę polepszyć moje życie? Dla tych, co są na unemployment, spotkałem niedawno na spacerze kobietę, która mówi, wiesz, przez dwadzieścia lat pracowałem w sklepie i zamknęli sklep i jestem na unemployment. I myślę, że tak pod koniec, pod koniec sierpnia zacznę szukać pracy. Fajnie, pracowała, ma dzieci i chciała spędzić z nimi troszeczkę czas, czas, ale ja powiedziałem jej, słuchaj, wiesz co, jeżeli poczekasz do końca sierpnia, to jak myślisz, czy będziesz jedyna, która czekała, aż się unemployment skończy, żeby szukać pracy? Czyli co powinna zrobić? Jest to bardzo osobiste pytanie, czy nie powinna od razu szukać pracy, pomijając, że tutaj przepisy mówią, że trzeba szukać pracy cały czas. I tutaj wchodzi w grę samodyscyplina. Samo, i te trudne wybory. Kolega mi wysłał wiadomość niedawno. A było coś takiego. Rób łatwe rzeczy i będziesz miał trudne życie. Lub trudne ży- lub rób trudne rzeczy i będziesz miał łatwe życie. A na przykład a możemy, Jim Rohn, który jest moim ulubionym y, y, mówcą, powiedział kiedyś coś takiego. Możemy dzisiaj zjeść jabłko albo batonika. Dzisiaj nic nie, nie wpłynie, ale po roku czasu będzie różnica. I to wchodzi z powrotem do naszej dyscypliny, naszej samodyscypliny, naszej decyzji. I to wraca do punktu naszych marzeń, naszych celów.
Okej, co to marzenia? Marzenia, dziwne rzecz, że takie filozofuję troszeczkę, przepraszam za to. Marzenia to jest to, co chcielibyśmy osiągnąć, nasze marzenia, a, ale nie wiemy, czy je osiągniemy. A cele to jest to, co chcielibyśmy osiągnąć. Mogę marzyć o, o, o wyjeździe, nie wiem, na wakacje. A, ale jeżeli ja nie zdefiniuję, nie, nie sprecyzuję tego marzenia, jeżeli nie zrobię z tego jeden z moich celów, nie zacznę pracować nad tym i nawet jak nie kupię biletu, to to będzie moje marzenie. Na przykład drugi, bardzo troszeczkę personalny. Moim marzeniem jest zgubić dwadzieścia funtów. Jak Państwo zauważyli, niektórzy moi znajomi mówią do mnie, wiesz stary, dobrze wyglądasz. Ja no, ucieszyłem się, jak mi tak mówią, ale ucieszyłem się, jak mi tak raz kolega powiedział, ale on mówi, przytyłeś. No to kurczę mnie wzięło i ruszyło. I faktycznie, przez te ostatnie parę, parę tygodni czy parę miesięcy troszeczkę dołożyłem. Czyli mam marzenie. Mam marzenie, żeby rzucić wagę. I teraz zmieniłem to na cel. Ok, jest moim celem rzucić wagę, czy jest moim celem wrócić do mojej naturalnej wagi. Jeżeli mam marzenie i nic nie robię, to jest w dalszym ciągu marzenie. Jeżeli to zmienię na cel, to wtedy tworzę plan działania. Ok. Na przykład mogę wcześniej wstawać, mogę zacząć chodzić na spacery, mogę pić więcej wody, czy mogę porozmawiać z psychologiem, jeżeli mam problemy emocjonalne, bo jadłem emocjonalnie, czy z koleżanką, z kolegą, z przyjacielem i się troszeczkę wygadam i przestanę jeść emocjonalnie. I tutaj już jest plan działania. Cokolwiek chcemy w życiu osiągnąć, powinniśmy mieć plan działania, powinniśmy mieć swój fokus, powinniśmy zdefiniować to, co chcemy. Czy to będzie krótkoterminowy, czy to będzie długoterminowy. I wiele razy w innych wideo już to mówiłem i tutaj chciałbym troszeczkę zasygnalizować, że żeby wrócić do naszego, żeby znaleźć nasz fokus, to, co chcemy w życiu robić. To nie tylko chodzi o wagę, to nie tylko chodzi o pracę, to chodzi o nasze, nasze wewnętrzne zadowolenie z życia. Oczywiście, że chodzi o pracę, bo jeżeli ktoś nie ma pracy, to definitywnie, błyskawicznie musi szukać tej pracy. A, albo jeżeli ktoś jest niezadowolony z swojego życia, to powinien spojrzeć, powiedzieć, co, z czego jestem niezadowolony, czy niezadowolona i popracować nad tym.